Szymon Łabacki, MMA Kalendarz i Dominik Gierowski. Czwarta wygrana zawodowa walka, gala Time of Masters 5. To był twardy bój. Powiedz, czy na to się nastawiałeś, że twój Konrad da ci aż takie ciężkie warunki?
Zawsze się spodziewam w sumie ciężkiej walki. Nie nastawiam się na, nie wiem, szybką wygraną. Wiadomo, chciałbym tak wygrać, aczkolwiek muszę być gotowy na właśnie ciężkie walki, tak jak w sumie było teraz. To już w sumie druga taka długa walka i ciężka. Na szczęście do przodu. W miarę, myślę, zrealizowałem plan, aczkolwiek dużo do poprawy jeszcze.
Co się trenerowi nie podobało?
To jeszcze nie wiem, dopiero na treningu pogadamy i mi powie. Wiadomo, na pewno dużo błędów, nie to co chciałbym. Nie wygląda tak, jakbym chciał, ale do przodu, więc jest okej.
Pierwsza runda byłeś w dosiadzie. Czułeś, że możesz go tam skończyć, czy jednak byłeś zawiedziony, że się nie udało?
Tam chyba był jakiś moment, co tak łokciem trafiłem, chyba nawet go rozciąłem.
Tak, rozciąłeś go wtedy.
Wiadomo, złapałem tak, ta pierwsza krew, mówię, pojadę dalej, ale no nie wyszło, nie udało się go tam skończyć, mówię, trzeba walczyć dalej. Bardziej chciałem kontrolować, w miarę poszło po myśli, tak jak chciałem.
Druga runda, obalenie i zostałeś złapany w gilotynę. Długo, długo trzymałeś, już nawet go wynosiłeś do góry, jak blisko byłeś tego, żeby odklepać. Czy trzymałeś się cały czas, nie odpływałeś?
Nie, było tak, że czułem, że gdzieś tam jest ta gilotyna, ona gdzieś tam delikatnie wchodziła, ale nie na tyle, żeby odklepać i szukałem takiej pozycji, w której bym się czuł dogodnie. Tu gdzieś dociskałem, ale cały czas czułem delikatną presję. Potem mówię, spróbuję do góry, gdzieś prostowałem, było chwilę okej. Przyszło mi do głowy, mówię, wstanę, go rozbiję, ale z drugiej strony mówię, wstanę, gdzieś mnie przychyli, złapię mocniej, będzie lipa. Więc mówię, zostaje tak jak jest, zaraz spompuję łapy, powinien puścić. No i tak było, po chwili już tam się zluzowało, wyciągnąłem głowę, trzeba walczyć dalej.
Jak ty się kondycyjnie czułeś z rundy na rundę?
W pierwszej rundzie, po pierwszej tak mnie trochę przytkało. Drugą gdzieś tam w parterze już tak szczerze poczułem taki drugi oddech. Mówię, jest dobrze. Jak wyszedłem do, jakby po drugiej rundzie, jak zszedłem, to wtedy poczułem, że jeszcze mam moc, że tą trzecią walkę, rundę przewalczę, że będzie dobrze. Więc było okej, nie? Myślę, że nie było źle.
Ja pamiętam, przyzwyczaiłeś mnie do tego, że po wygranych walkach robisz salto. To było salto?
Dokładnie.
Bo inny wywiad robiłem, nie widziałem.
Tak, tak było, dlatego wszystkim mówiłem, było salto. Obiecałem to salto, jak wygram, <laughs> więc musiałem zrobić. <laughs>
Mamy rok 2020. Jakie masz plany na ten rok? Ile startów? Gdzie może te starty? I dlaczego w sumie w zeszłym roku nie było żadnego startu?
Nie wiem, tam gdzieś trenowałem cały czas, wiadomo, były też przerwy. Miałem mieć jakąś walkę, gdzieś tam wypadła, potem przerwa i tak jakoś wyszło, że odpoczynek od walk, że tak powiem, aczkolwiek cały czas tam trenowałem i byłem gdzieś cały czas w ciągu takim treningowym. Co, na ten rok jak najwięcej salt. <laughs>
I tych sal ci życzę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Gratuluję tej wygranej. I wróciłeś na zwycięskie tory.
Dokładnie, dzięki wielkie.
Dzięki.